Siema! Wróciłem do grania na żywo i gram w turnieju w Augustowie, turniej, który się nazywa Złota Wieża, także zaczynamy moją klasyczną formułką, a mianowicie zakończyła się pierwsza runda turnieju w Augustowie i dzisiaj moim przeciwnikiem był przeciwnik wyjątkowy z tego względu, że był to Grzegorz Słabek o rankingu 1973 i wyjątkowy po pierwsze dlatego, że znamy się już długo, to znaczy jest to osoba starsza ode mnie, ale znamy się długo, ponieważ on jest z Krakowa, ja z Podkarpacia, także wielokrotnie już rywalizowaliśmy ze sobą. A po drugie, okazało się i dowiedziałem się o tym jakieś pół roku temu, gdy również z panem Grzegorzem grałem, jest on osobą, która nauczyła grać w szachy i szkoliła na początku tej drogi samego Kubę Pateckiego, z którym się znam i z którym byłem na turnieju na Malcie, także spoko. Pierwszy jego trener, jeżeli dobrze kojarzę. No i zobaczmy, jak ta partia wyglądała. Pan Grzegorz jest zawodnikiem, który jak ja byłem młodszy, to mam wrażenie, że dużo bardziej lubił grać agresywne szachy, natomiast teraz zdecydowanie gra trochę bardziej tak stabilnie. No i zazwyczaj gra bardzo szybko. Dodam jedynie, że jeżeli chodzi o transmisję, powinna być, ale z tego co widziałem, to akurat dzisiaj nie działała. Natomiast na dole postaram się wrzucić link, będziecie mogli śledzić może kolejne partie. Więc biorąc pod uwagę, że mój przeciwnik grał takie spokojne szachy, to stwierdziłem, że zagram agresywny debiut, coś co kiedyś grywałem i coś co wielokrotnie przynosiło mi sukces, ale też czasami przynosiło smutne porażki. A mianowicie na posunięcie skoczek F3 zdecydowałem się na E6, nastąpiło D4, no i tutaj zagrałem F5, czyli obrona holenderska, debiut, który jest właśnie przeciwko D4 bardzo agresywny i oczywiście komputery już teraz pokazują, że raczej nie jest to rzecz, którą można grać na takim najwyższym poziomie, natomiast ja, jak wiecie, no, do najwyższego poziomu brakuje mi całkiem dużo, także stwierdziłem, że zagramy na poddymkę. No i tutaj, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że przeciwnik zagra E3, jakiś goniec D3 na spokojnie, bo widziałem, że w ten sposób on grywał, natomiast okazało się, że znał teorię, zagrał najlepszy ruch, czyli G3, nastąpiło skoczek F6, goniec G2, goniec E7, roszada D6, C4 i roszada. I to jest, a właściwie po ruchu skoczek C3, bardzo, bardzo główna linia, jeżeli chodzi o partię czy obronę holenderską. Oczywiście białe mają delikatną przewagę, bo mają więcej przestrzeni, jeżeli chodzi o centrum, natomiast z drugiej strony trzeba mniej więcej wiedzieć, jak tutaj grać. I zdecydowałem się zagrać coś, czego zazwyczaj nie grywałem, ponieważ tutaj są dwa takie główne ruchy, a mianowicie A5 i hetman E8. I wiele, wiele lat temu ludzie grywali tylko w ten sposób. A5, żeby nie pozwolić na proste B4 i atakowanie z drugiej strony, hetman E8, żeby po prostu atakować wszystkimi figurami przeciwnika. Natomiast szczerze mówiąc, hetman E8 o tyle mi się mniej podoba, że zazwyczaj, gdy ktoś to gra białymi, to wie, jak reagować na hetman E8, bo to jest coś, co jakby jak uczymy się debiutu, to uznawane jest raczej za główną linię. Dlatego zagrałem posunięcie skoczek E4.
No bo to też jest jedna z głównych linii ostatnimi czasy. Z tego co wiem, najlepszy wariant, jeżeli chodzi o komputer, to znaczy komputer sugeruje, że w tej pozycji trzeba zagrać skoczek E4, że jest to najlepsze. A dodatkowo też już stawiamy przed przeciwnikiem jakieś tam pytania i przeciwnik musi już reagować, ponieważ jeżeli nic nie zrobi, powiedzmy po ruchu E3, to ja mogę spokojnie to zbić, zdublować pionki i gitarka. Najlepsze, z tego co pamiętam, jest bicie, bicie, skoczek gdzieś tam sobie odchodzi, D5, F3, jakieś wybicia, jakieś C5. Nie do końca wiedziałem, jak tutaj będzie trzeba grać, natomiast spodziewałem się też, że to nie jest linia, którą zagra mi człowiek, który nie był na to przygotowany, no bo ja głównie tej obrony holenderskiej już nie grywam. I przeciwnik zagrał posunięcie hetman C2, obronił tego skoczka. Ja zdecydowałem się zbić, no i tutaj, przynajmniej moim zdaniem, ja trochę bardziej obawiałem się ruchu hetman na C3. Nie z tego względu, że to jest jakiś najlepszy ruch czy coś w tym stylu, po prostu nie wiedziałem, w jaki sposób na to reagować. Czy grać przez goniec F6, czy grać skoczek D7, czy grać skoczek C6, czy grać A5, to były takie wszystkie rzeczy, o których mógłbym myśleć. Natomiast przeciwnik na moje szczęście zagrał posunięcie BC i ono jest obiektywnie lepsze, ponieważ przeciwnik wzmacnia centrum, ale przynajmniej moim zdaniem ta pozycja jest w miarę prosta do gry czarnymi, bo ja gram skoczek C6. I tutaj, jeżeli dobrze kojarzę, jest taki wariant, że białe mogą zagrać D5, ja gram tutaj, przeciwnik to bije, ja to biję, przeciwnik gra skoczek D4, ja biję tutaj, no i przeciwnik jakoś atakuje za pomocą tego gońca i skoczka, co nie? Więc takie rzeczy spodziewałem się, że mogą nastąpić. Natomiast to nie nastąpiło w partii, bo przeciwnik zagrał ciekawy ruch, którego przyznam nie rozumiałem za bardzo, a mianowicie zagrał on posunięcie A4. I nie wiedziałem, o co tutaj chodzi, więc zastanowiłem się chwilę i stwierdziłem, że gram skoczek A5. Może to wygląda trochę dziwnie, natomiast długofalowo w wielu strukturach, gdy przeciwnik ma takie pionki, to chcemy po prostu usiąść na pionku na C4. Taka idealny scenariusz dla mnie, jaki mógłby w tej partii powstać, to coś w stylu, że D5, ja sobie zagram E5, potem zagram B6, a tak powiedzmy przeciwnik to obroni. Ja sobie zagram B6, goniec A6, atakuję słabego pionka. Zobaczcie, że silnik już mówi, że to jest duża przewaga koloru czarnego. Dlatego przeciwnik nie ruszał pionkami w centrum, zagrał posunięcie hetman A2, aczkolwiek przyznam wam, że tutaj już czułem, że jest ok. To znaczy, jak tak się zastanowimy, co się stało w tej partii, to przeciwnik wykonał dwa ruchy hetmanem. Ja już sobie wyprowadziłem figury z atakiem. Mój goniec kiedyś stanie na F6 prawdopodobnie, przeciwnik nie ma prostego dojścia do ruchu E4 i tak dalej, i tak dalej. Także zagrałem sobie B6, tutaj musiałem trochę wariantów policzyć, bo oczywiście jest to ruch, który jest zobowiązujący z tego względu, że goniec patrzy na wieżę, także musiałem policzyć, co po ruchu skoczek E5. Natomiast stwierdziłem, że minimum, które mam, to po prostu odejście wieżą, ale jeszcze widziałem, że mogę zbić, zbić i tutaj chciałem zagrać E4. Z następnym goniec A6, atakiem na tego pionka, atakiem na tego gońca. Czułem, że tutaj będzie bardzo ok.
Dlatego też przeciwnik zagrał ruch, którego się spodziewałem, czyli skoczek D2. Ja sobie odszedłem wieżą, dodam, że trochę zastanawiałem się, czy jest sens zagrać goniec A6 i po prostu oddać jakoś, no ale stwierdziłem, że w sumie to nic za to nie zyskałem. Fajnie, że przeciwnik ma osłabione białe pola, ale nie czułem, że będę mógł to wykorzystać, dlatego po prostu odszedłem sobie wieżą. Nastąpiło E4. I tutaj wpadłem w dość długi namysł, ponieważ to była pozycja, którą ja już liczyłem, grając skoczek C5, skoczek A5 i B6. To znaczy tę pozycję widziałem i początkowo wydawało mi się, że dobrym ruchem będzie F4. Tylko problem jest taki, że policzyłem, że przeciwnik może to zbić. Ja jak to zbiję, to przeciwnik ma skoczek B3. I tak liczyłem trochę tę pozycję, czy ona ma dla mnie sens, czy nie, bo z jednej strony mam zepsute pionki, z drugiej moja wieża wchodzi do gry, mój goniec zaraz wejdzie do gry, te pionki też są słabe, przeciwnik ma osłabionego króla, także myślałem, czy tego nie zagrać. Ale jakoś mi się to nie podobało. Czułem, że mogę w tej pozycji zrobić coś lepszego. I okazuje się, że faktycznie mogę, ale nie było to proste, tak wam powiem. Bo powinienem zagrać F4, według komputera przynajmniej, i po tym ruchu mam jedno posunięcie, które gwarantuje mi jakąś przewagę. Jest ono trochę absurdalne, bo jest to ruch król H8. <laughs> I chodzi o to, że w sumie to przeciwnik jest trochę sparaliżowany. Nie może zagrać tak, bo straci na C4. Grożę teraz wzięciem tutaj, potencjalnie teraz lub kiedyś. No i tak nie do końca wiadomo, jaki ruch wybrać. Ja liczyłem podobną pozycję, tylko ja po biciu myślałem, że może zagram C5, żeby zablokować te pionki, ale tutaj mi się nie podobało skoczek B3, ponieważ teraz jest bronione, a po biciu tutaj jest posunięcie skoczek C5. Więc te wszystkie rzeczy gdzieś tam liczyłem, liczyłem, liczyłem i faktycznie no nie podobało mi się to, dlatego stwierdziłem, że zagram inaczej. Zdecydowałem się zbić. Przeciwnik to zbił gońcem i zagrałem C5. I ten ruch bardzo mi się podobał, z tego względu, że wydawało mi się, że naprawdę trudno będzie przeciwnikowi grać. Natomiast ja mam prosty plan, bo mój plan będzie taki, że jakoś tam zabezpieczę sobie króla, typu po ruchu hetman C2 zagram sobie po prostu H6, potem zagram goniec A6 i będę wszystkimi figurami atakował tego pionka. Nawet zawsze mogę zagrać goniec A6, hetman C8, zbić i tego pionka zdobyć. Więc oczywiście widzimy ocenę silnika. I widzimy, że to jest pozycja, która jest równa, a nawet delikatnie lepsza dla koloru białego, właśnie w tym wariancie, że hetman C2, H6, wieża E1, goniec na przykład na A6 i że to jest ok dla białego, bo on też atakuje mojego pionka. Natomiast ja czułbym się tutaj komfortowo. Natomiast przeciwnik zobaczył, że może zrobić małą kombinację, tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ zagrał posunięcie skoczek na B3. I ten ruch mi się, nie ukrywam, nie podobał, no bo mogę zdobyć pionka. Natomiast trzeba tutaj trochę rzeczy policzyć i zazwyczaj w takich pozycjach bardzo mało jest prostych ruchów, ponieważ raczej ludzie nie podstawiają tak losowo pionka, co nie? Przeciwnik widział, że ja to mogę zbić, tylko że wtedy on bije na C5.
Ale to, czego możliwe, że nie dostrzegł, to fakt, że jeżeli ja zbiję, co nastąpiło w partii i przeciwnik to zbije, to nie nastąpiło, to po odbiciu tym pionkiem, jak nastąpi bicie, to ja gram D5 i robię widełki. I ten goniec, którego zaciągnąłem na pole E4, teraz jest słabością taktyczną, no i mam przewagę. Dlatego po ruchu skoczek C4 przeciwnik zdecydował się zbić. I on policzył, i ja początkowo również tak policzyłem, że jeżeli ja odbiję pionkiem, to teraz przeciwnik to bije. I jeżeli ja zagram D5, to ten skoczek sobie odchodzi i nie bardzo mogę to zbić, no bo hetman atakuje pole C4. Więc taki był plan przeciwnika. Natomiast to jest ruch, który praktycznie przegrywa giereczkę i ja doliczyłem dalej i to trochę wynikło z takiego, nie wiem, jak to nazwać, lenistwa przeciwnika, albo po prostu założyło się coś sobie, a potem się okazuje, że to nie działa. Ponieważ po biciu, jak przeciwnik zbije, co nastąpiło w partii, to ja gram D5 i oczywiście w tym momencie atakuję gońcem skoczka i atakuję tutaj, ale okazuje się, że ten skoczek nie ma gdzie odejść. Mój goniec, który jeszcze się nie ruszył, ogranicza go mocno. Jak nastąpi skoczek B3, to hetman jest przesłonięty i zbije po prostu figurę. Jak nastąpi skoczek D3, to po biciu atakuje tutaj hetmanem i pionkiem tego skoczka, więc tak się partia potoczyła. No i zaraz pokażę wam, co się działo dalej, ponieważ chcę wrócić do jednego momentu. A mianowicie, w tym momencie, jak widzicie, komputer mówi, że jest 0, 0, 0. I to, co komp pokazuje, jest dość mocno absurdalne, ale pokazuje też, że w wielu pozycjach dobrze jest szukać możliwości kontry. Ponieważ komputer znajduje, że w tej pozycji przeciwnik może zremisować partię, znajdując wiecznego szacha. I jest on trochę absurdalny i też nie jest w 100% forsowny, muszę dodać, więc gdyby to nastąpiło, to może zagrałbym jakoś inaczej, a mianowicie przeciwnik powinien tu zagrać hetman C2. Ja to widziałem, ale stwierdziłem, że H6. I liczyłem tutaj, że po szachu król H8 i hetman G6, żeby gdzieś tam tutaj poświęcić, to ja zawsze mogę zagrać wieża F6, no i jest spoko. Wygonię tego hetmana, powinno być git, nic mi się tutaj nie powinno dziać. Natomiast komputer mówi, że po ruchu hetman C2 i H6 przeciwnik remisuje, jak poświęci jedną figurę i jak ja zbiję, to przeciwnik po prostu gra goniec D5. Święci drugą figurę, żeby dać wiecznego szacha. Oczywiście nie jest to takie proste w tym sensie, że wiecie, po ruchu goniec D5 ja mogę próbować tutaj podchodzić na przykład królem i próbować grać taką pozycję, która jest dla mnie trochę gorsza, ale to jest jeszcze kupa gry. Ale co ciekawe, no to była najlepsza kontynuacja dla przeciwnika. Natomiast przeciwnik zagrał, tak jak mówiłem, bicie, bicie, nastąpiło bicie na C5, ja zagrałem D5, no i teraz niestety dla przeciwnika, ale po ruchu gdziekolwiek ten skoczek nie odejdzie, to przeciwnik przegrywa. Natomiast gdyby został obroniony takim ruchem, to ja po prostu to biję, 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 zdobyłem jedną figurę, zdobędę drugą figurę, bo jest tutaj związanie, więc byłoby spoko. A po ruchu goniec E3, żeby obronić tego skoczka, minimum, które mam, to mogę zrobić dokładnie to samo.
A jakbym bardzo chciał, to zawsze mogę też po prostu zdobyć hetmana i też myślę, że powinno być dobrze. Dlatego przeciwnik zagrał skoczek D3, ja zbiłem, przeciwnik jeszcze zagrał agresywnie goniec F4, ponieważ atakuje moją wieżę, natomiast tutaj wpadłem już w ostatni, wydaje mi się, że całkiem prosty namysł, ponieważ zdecydowałem się zbić. I teraz jak przeciwnik zbił wieżę, no to wiecie, materialnie może dla niego nie ma jakiejś wielkiej tragedii, bo jestem tylko +1, to są dwie lekkie figury za wieżę. Ale problem dla przeciwnika jest taki, że ja mam białopolowego gońca, a on go nie ma. I przy takich pionkach będzie bardzo dużo problemów na królu. Dlatego zagrałem sobie hetman D5. Najlepszy ruch. Przeciwnik jeszcze skubnął tego pionka, ja zagrałem goniec B7, no i ta pozycja już jest przegrana, ponieważ grozi mat. Jedyna obrona dla przeciwnika to jest zagranie F3, ja tutaj biję, no i w zasadzie jeżeli przeciwnik zdecydowałby się zbić i na przykład zagrać, nie wiem, wieża B1, to tutaj widziałem, że mogę forsownie dać szacha, dać kolejnego szacha, tutaj gram D2, pyk, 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 dorabiam hetmana i matuję swojego przeciwnika. Dlatego przeciwnik liczył tutaj dość dużo, zdecydował się na posunięcie wieża F2, licząc na to, że po biciu zacznie uciekać tym królem i może da radę. Natomiast tutaj wygrywam w prosty sposób, ponieważ zdecydowałem się na genialny ruch jak coś, według Chess.coma, i tym razem nie kłamię jak coś, ponieważ gram wieża G3, jak przeciwnik to zbije, to następuje wieża, hetman H1, jak król ucieknie, to też, a po zasłonięciu się pyk, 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 następuje mat, dlatego po ruchu wieża G3 przeciwnik się poddał, a ja wygrałem swoją pierwszą giereczkę z tego, co widziałem, bo to jest turniej drużynowy, raczej moja drużyna powinna sobie poradzić, aczkolwiek wiadomo, to jest, no, 4 osoby grają, jeszcze 3 osoby grają w mojej drużynie, także nic przesądzone nie jest, natomiast taka partia agresywna, fajna i oczywiście, wiecie, bardzo łatwo jest powiedzieć, o, bo przeciwnik coś tam sobie podstawił, natomiast fajnie, że wyszła mi taka partia, gdzie wiecie, od początku do końca chciałem przeciwnika atakować, sprawiłem, że niewygodnie mu się grało prawdopodobnie, no bo nie zagrałem jakiegoś takiego sztampowego debiutu, który byłby nudny, tylko taki mniej popularny, agresywny. No i oddało. Także fajna partia. No i zobaczymy, co dalej. Tym razem był to przeciwnik poniżej rankingu 2000, natomiast prawdopodobnie już w kolejnych rundach będą zawodnicy może nawet lepsi ode mnie rankingowo, także na pewno będzie fajnie. Drugą rundę ja nagrywam to przed południem 21 lipca, lipiec jest. Więc kolejną rundę gramy o godzinie 16, więc nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę, pewnie koło 15. No i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Także fajnie, że oglądacie, bardzo mi miło, dziękuję za suby, za lajki. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia prawdopodobnie jutro, chyba żebym wieczorem nagrał filmik, ale biorąc pod uwagę, jak internet tutaj działa, to może to być problematyczne. Dobra, bo się rozgadałem, nara.